Powiem tak, ta kładka w Warszawie jest ładniejsza. O, zobaczcie, jakaś zmiana warty akurat się trafiła chyba.
W 2005 roku założono na niego ogromną prezerwatywę.
Czyli
Najszersza ulica na świecie.
nazywa się teatr, ale
Wieku, ty na Broadwayu byłeś.
no w sumie, no jak.
No.
<laughs> Uliczek podobno tam są schowane różne tajemnice państwowe.
Tararararam, pom, pom, pom.
O,
Ale to było dobre.
pyszne. Witamy wszystkich serdecznie.
W kolejnym odcinku prosto z...
Buenos Aires. <laughs> Nic się nie zmienia jak na razie. Jak na razie nie.
Jak na razie nie.
Dzisiaj idziemy na taką zonę już centralną, ale dotarliśmy do takiej rzeki, bo byliśmy kupić bilety, to się dowiecie w następnym odcinku, gdzie. Rzeka dzieli trochę Buenos Aires, bo tutaj już dalej mamy Atlantyk, z tej strony jest tak jakby stare Buenos Aires i za rzeką mamy nowoczesne.
Tak, tutaj to nowe miasto się rozrasta.
Chociaż to będzie tylko pas, możecie zobaczyć na mapie, lewa strona jest właśnie takiego starego Bueno i to główne Bueno. Ten pasek tutaj, nowe, rozrastające się Bueno, ale chodzi głównie o biurowce, no bo tutaj dużo więcej nie pobudują, bo jest tylko pasek. A zaraz za tymi biurowcami macie ogromny rezerwat przyrody, naprawdę piękny. Warto tam sobie pójść, jeżeli ktoś ma więcej czasu i sobie zwiedzić ten rezerwat. To jest nieziemskie. Z jednej strony macie Buenos Aires, a z drugiej strony macie Atlantyk i możecie sobie po takim pięknym, bagnistym rezerwacie pochodzić. My się przejdziemy i uderzamy w centrum. Chcemy wam pokazać kilka takich fajnych miejsc Buenos Aires, które turysta powinien odwiedzić. Coś jeszcze do nas?
Ja nie mam nic do powiedzenia, mam od tego ludzi.
<laughs>
A tak przy okazji to subskrybujcie kanał, łapki w górę i
I będzie nam bardzo miło.
komentarze. Jezusie, Boże.
O, kurde, taśma mnie nie trzyma. Idziemy, idziemy, ale już wam mogę pokazać pierwszy z ładnych budynków. Zobaczcie, jaką mają ładną architekturę w Buenos Aires. To jest akurat Ministerstwo Obrony Narodowej. Kiedyś to było Marynarki Wojennej. No ale bardzo taki reprezentatywny budynek, że tak powiem, nie?
Dużo takich tutaj jest.
Bardzo dużo. I właśnie mamy nadzieję, że dzisiaj zobaczymy tą architekturę.
Naprawdę mi się bardzo, bardzo mi się podoba. Buenos Aires jest naprawdę ładnym miastem.
Mhm.
Mili ludzie, no naprawdę polecam tutaj odwiedzić to miejsce. No i jeszcze dzisiaj będziemy jeść steka.
A, no tak, jak zdążymy, bo jeszcze ten szpital i tak dalej, nie wiem.
To doszliśmy do mostu Puente de la Mujer i to się nazywa po polsku Most Kobiet. A dlaczego? To wam powie Kamil.
<laughs> Chodzi o to, że tamta dzielnica, czyli ta taka już nowoczesna, co wcześniej była portowa, teraz jest nowoczesna, ma bardzo dużo ulic nazwanych na cześć jakichś wybitnych kobiet tutaj, działaczek, pisarek i tak dalej. I dlatego ten most ma nazwę właśnie Most Kobiety. Ale też zrobił go architekt z Hiszpanii, który słynie z takich dziwacznych mostów i nie wiem, czy widzicie, tu chodzi o to, że ma też kształt przypominający tańczącą parę tango. Ten pionowa część mostu to mężczyzna. Te paski dla mnie to tak jakby trzymał kobietę, bo podobno ten łuk właśnie to jest kobieta. No, może to zobaczyć, jakby mi ktoś powiedział teraz, tak jak ja przeczytałem i rzeczywiście może widzę to, ale tak to bym nie widział.
Nie wiem, artysta miał naprawdę. Najciekawsze w tym jest to, że most potrafi się otworzyć na 90 stopni, ta centralna część, żeby przepuszczać statki do portu, więc to jest ciekawe, że on jest ruchomy.
W tym miejscu mamy przecięcie, jak widzicie, i on się obraca i widać, że musi dokować w tej części tutaj, żeby się podpiąć pod niego po prostu, więc ciekaw jestem, chciałbym to zobaczyć, nie?
Fajnie, chciałabym, no ja też bym chciała to zobaczyć, ciekawe jak to wygląda.
No. No dobra, ale wejdźmy sobie na niego, zobaczymy z niego widoczek. Ogólnie sam most ma 160 metrów długości i 6,2 metra szerokości. Został wybudowany za 6 milionów dolarów, a sfinansował go jakiś dobrowolny darczyńca. Powiem tak, ta kładka w Warszawie jest ładniejsza, na pewno nowa, która jest przez tę rzeczkę.
No, na pewno tak, a w ogóle zawsze mnie zastanawiają te kwoty niewyobrażalne, 6 milionów dolarów.
Nie, no dobra, to jest okej, bo tutaj muszą być nurkowie. Okej, ale u nas jak stawiają przystanek autobusowy za 500 tysięcy złotych, to po prostu każdy musiał sobie wziąć w łapę, no bo innej opcji nie ma.
No właśnie o to chodzi, nie?
A są takie przypadki, wiecie o tym dobrze. Mostek jak mostek.
Más o menos.
Tak, idziemy w miasto. <laughs> No, ale jakaś taka ciekawostka z Buenos Aires, więc stwierdziliśmy tak, że wam pokażemy po prostu.
No, ale fajnie zobaczyć.
Proszę, jaka piękna, ogromna flaga. Jesteśmy na głównym placu, Plaza de Mayor. No w sumie zawsze w Ameryce Południowej tak się nazywają te place. To jest główny plac, gdzie są organizowane wszystkie strajki, marsze, protesty. A dlaczego? Ponieważ tu mamy Casa Rosada, czyli tak naprawdę dom prezydenta. Tu dokładnie prezydent mieszka. A teraz ciekawostka, dlaczego ma taki różowawy kolor, bo to też nie przypadek. W XIX wieku były dwa stronnictwa, federaliści i unitaryści. Federaliści mieli czerwone tak jakby kolory, unitaryści białe. No i tak poszli na kompromis, dlatego wyszło różowe. Chociaż istnieje też legenda, że w tych czasach, gdzie malowali budynek, podobno użyto też tłuszczu krowiego, który zabezpieczał przed wilgocią. No i teraz pytanie, czy to jest po prostu z krowy, <laughs> czy to rzeczywiście te dwie partie tak jakby, które tak,
Czy się porozumieli i dogadali. Ale śmieszne, bo zazwyczaj te domy prezydenckie są białe, a tutaj jest taka odmiana, ale powiem szczerze, że naprawdę bardzo ładnie to wygląda.
białe, a tu jest różowy. Ładnie, już wam pokazuję. Mhm.
I to jest jeden z bardziej reprezentatywnych i bardziej znanych budynków w całej Argentynie tak naprawdę, nie w samym Buenos Aires, a w całym kraju.
Tak. Z tego też balkonu, ciekawostka, przemawiała do ludu Evita Peron. Evita Peron była to żona prezydenta Juana Perona, która była bardzo, bardzo ważną postacią, jeżeli chodzi o Argentynę i o prawa kobiet. Ona walczyła, była taka dla biednych, Wychodziła do ludzi, pomagała biednym ludziom bardzo, stawiała szkoły i tak dalej, więc jest bardzo ważna dla Argentyńczyków. Nawet z jej powodu powstał musical Evita i Madonna też grała w filmie. W 1947 Evita wywalczyła prawa kobiet do głosowania w Argentynie. Taka fajna taka postać ta Evita Peron i można pojechać tutaj na cmentarz.
Odwiedzić jej grób, bo ona właściwie bardzo wcześnie umarła. Ona miała niespełna, tak, 33 lata i umarła na raka szyjki macicy.
33 lata. Weź, bo mi się odkleiło wszystko. Szyjki Maciejce. No.
A swoją sławę też na taką skalę globalną właśnie zyskała dzięki temu filmowi.
O, zobaczcie. Jakaś zmiana warty. Akurat się trafiła chyba. Młodziaczki, chłopaki po 18 lat. To mi trochę przypomina angielską zmianę warty. Oczywiście szabelki, ubrani w klasyczne stroje. Jeszcze tych czasów, nie wiem, to wygląda jak trochę z wojny secesyjnej w Stanach. Dużo więcej nie zobaczymy, po prostu wchodzą do domu prezydenta. Smażalnia dzisiaj, ale dotarliśmy do najbardziej takiego znanego miejsca w Buenos Aires. Proszę bardzo, jesteśmy pod takim zielonym napisem BA. Tu nie chodzi akurat o ten napis. Z tyłu, jak widzicie, jest wielki obelisk. Obelisk ma 67,5 metra wysokości. W środku jest pusty. Taka ciekawostka. Ma klatkę schodową, która ma 206 schodów, no ale niestety jest zamknięta dla turystów, nie można tam wchodzić.
Turystów.
Bardzo ważny,
Nawet bym chyba nie weszła, tyle schodów, dajcie spokój.
ale jest bardzo ważny, bo został postawiony na 100. rocznicę powstania miasta Buenos Aires. Więc
Budowano go 31 dni.
no i oczywiście często go jakoś przyzdabiają w dany kolor, jeżeli na przykład coś się dzieje, jakieś święto narodowe jest. Nawet kiedyś, w 2005 roku, to Justynka lubi tą historię.
W 2005 roku założono na niego ogromną prezerwatywę w ramach jakby walki z AIDS.
Ten napis mi się średnio podoba, nie jest aż taki zielony. Widać, że go tak co, zima zniszczyła?
Znaczy może, no właśnie, kwestia może tego, że oni go teraz odrestaurują, ale też znajduje się w takim chyba epicentrum całego miasta.
Pogody. Tutaj pamiętajcie, jak Argentyna na przykład wygra mecz, to wiecie, co tu się dzieje. To wszystko stoi po prostu, każdy się bawi i to właśnie w tym miejscu, pod tym obeliskiem. Zobaczcie, trochę się tutaj robi jak na Times Square.
Tak, na Times Square.
Tak, jest dużo takich, jak wyjechaliśmy wieczorem wczoraj Uberem, to wszystko to się świeciło, te boki, tutaj tych reklam jest też dużo, więc powoli z tego tak robią.
O, ale nawet połowy nie ma tego, co jest na Times Square, więc...
Nie, no nie, nie.
Ale faktycznie gdzieś tam podążają tym krokiem.
Ale bardzo ważna rzecz, jesteśmy na Avenida 9 de Julio, czyli
Najszersza ulica na świecie, drodzy Państwo.
ma 16 pasów, 140 metrów szerokości. Jest naprawdę ogromna i jest największą ulicą świata, bo jak była budowana w latach 30., 60., no to po prostu była największą arterią na świecie. Arterią, dobrze mówię? Tak to się mówi? Justynka?
Mnie się pytasz, u mnie w Osowie jedna ulica była.
<laughs>
I jest do tej pory. <laughs>
<laughs> Była ewenementem po prostu. Nigdzie indziej na świecie nie było aż tak monumentalnej ulicy po prostu. Do tej pory mówi się, że najszersza na świecie, bo wiecie, że w Azji występują ulice, gdzie jest 30 pasów w jedną stronę, ale to nie jest najdłuższa i przechodząca przez centrum miasta ulica. Tym bardziej, że w latach 30. musieli wyburzyć tutaj bardzo dużo budynków, więc to była naprawdę ogromna inwestycja.
Dużo kamienic, tak. I przedsięwzięcie.
No tak, i 16 pasów to jest jednak bardzo dużo, więc jesteśmy na najszerszej ulicy na świecie.
Wow. Jakoś tego nie czuję, szczerze mówiąc, jak mamy...
A to ma... No bo stoisz na samym środku.
No ale no ogólnie, no nie wiem, jakoś tak mi się wydaje, że...
Nie.
No nie wiem.
O, a zobacz, tam są schodki takie, widzisz?
Nie.
Chodź do mnie, o tam, tam ludzie stoją, widzisz? Dobra, idziemy tam też, zobaczymy z tamtej strony, jak to wygląda. O, i możecie sobie taką fotkę cyknąć, proszę, jak Justynka sobie stoi. Oczywiście z czym? Co tu wjedzie na szybkę? Nasza wlepka, no nie?
Dawaj.
Ale ja wiem, czy tutaj jakiś taki piękny widoczek jest, to ładnie to wygląda. Proszę, jak ktoś tu będzie kiedyś, to jak nie zerwą, to oznaczajcie, proszę, przed monumentem. Dotarliśmy do, jak widać, Teatro Colón, czyli jeden z najwspanialszych teatrów i takich oper na świecie.
Teatro Colón.
Z tego względu, że ma podobno najlepszą akustykę, jedną z najlepszych akustyk na świecie.
Do tego stopnia, że aż chyba za bardzo, bo słychać najmniejszy błąd artystów, aktorów.
Pavarotti właśnie się śmiał i sobie żartował, że nie lubi, jest aż tak dobra akustyka, bo ludzie mogą wychwycić takie błędy. Są pogłoski, że nawet słychać, jak się kartkę papieru przerzuca. Jest 2,5 tysiąca miejsc siedzących oraz może wejść jeszcze 500 osób na stojąco. Został pobudowany w 1906 roku. Bardzo, bardzo piękny w środku. Wejście do środka kosztuje, żeby sobie pooglądać, $15. Więc rezygnujemy i możecie wejść tam tylko i wyłącznie z przewodnikiem.
Ale jeszcze taka ciekawostka. Pod teatrem znajduje się takie, jakby można powiedzieć, miasteczko, gdzie są warsztaty krawieckie, stolarskie, malarskie. Tutaj właśnie powstają kostiumy dla artystów, więc też taka ciekawostka, że właśnie pod ziemiach coś się znajduje.
Ja z jednej strony powiem szczerze, bym poszedł. Nigdy nie byłem na takim teatrze operowym, można powiedzieć, tak? Takiej operze, bo to opera, teatr. To nazywa się teatr, ale...
Góra, człowieku, ty na Broadwayu byłeś.
No w sumie.
No.
No jak? <laughs>
Tararararam, pom, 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 pom.
Kurde, zapomniałem, że na Broadwayu byłem, a ja do teatru Colón chciałem sobie iść. Kupić, kurde. I po drugiej stronie teatru mamy Sąd Najwyższy w Argentynie. No jest wysoki, jest. <laughs> Ale chodzi o to, że po prostu to jest jeden z najbardziej Ogromnych sądów najwyższych. Wygląda bardzo ładnie, ale sam ma 60 tysięcy metrów kwadratowych, to jak pałac jakiś ogromny. No, ale są podejmowane najważniejsze decyzje w kraju. Oczywiście w podziemiach jest ogromne archiwum korytarzy, jakichś uliczek. Podobno tam są schowane różne tajemnice państwowe.
Idziemy, włamujemy się.
Ale to nie chodzi o to też. Ja wam chciałem pokazać to, ale akurat mam złe ujęcie, bo jestem pod słońcem. Spróbujemy się schować. Tu jest budynek kawiarniany, postawiony zaraz właśnie, jak widzicie, obok Sądu Najwyższego. Chodzi o to, że ta wieżyczka jest jakby niepasująca do całej tej budowli, bo to jest sama wieża, którą pokażę wam pod jakimś innym kątem, spróbuję przejść. I to właśnie jest taki symbol kontrastu samego Buenos Aires. To, że mamy nowoczesność pomieszaną z historią. No śmiesznie to wygląda, bo niby to jest nowoczesny budynek, a to jest tak naprawdę jeden budynek. Tutaj kiedyś przychodziły na kawę elity Buenos Aires. Dalej mamy tutaj restaurację jakąś na samym dole i jest kawiarenka, można sobie wypić kawkę. Fajnie to wygląda, że to jest taki budynek z dwóch epok, a zbudowany w jednym czasie. Nie?
Tak, i Argentyńczycy śmieją się, że to jest najmniejszy fotografowany budynek w Argentynie.
Tak. <laughs> Chociaż jest rzeczywiście najmniejszy, no po prostu wieżyczka, nie? Szkoda, że tam sobie wejść nie można. Chociaż może, można, nie wiem, nie można, nie wiem.
Nie wiem, my idziemy teraz zjeść.
Już czwarty raz to mówimy, że idziemy zjeść, ale idziemy zjeść.
Tak. Ale teraz już idziemy zjeść.
Tak, doszliśmy, zajęło nam to prawie 40 minut, ale szybkim krokiem, więc 30. Jesteśmy w tej samej knajpie co wczoraj, bo przeszliśmy się po całym tym mercado, no ale jednak tu mają ładne te steki, tam one były w lodówce, więc widzieliśmy, że bardzo ładnie wyglądają. No to za
No i też kwestia tego, że przyszliśmy tutaj dookoła i tylko tutaj mieli aż 350 gram mięsa.
steka. I tak wygląda mięsko. Mamy piękne steki, bardzo ładne. Rzeczywiście, świeżo krojone, widać, że dokrywają. Zastanawialiśmy się nad T-bone'em, no bo on jest taki dwuosobowy za 130 zł, a tutaj za obiad dla jednej osoby wydamy 80 zł. To też nie jest jakaś wygórowana cena, jeżeli chodzi za steka w Argentynie, ponieważ jak sprawdzaliśmy, najfajniejsza knajpa jaka jest w ogóle w Buenos Aires, za takiego steka bierze
70 tysięcy.
170 tysięcy, 180 zł jakieś, 190 zł za steka.
A ja jeszcze zamówiłam sobie lampkę wina, bo Argentyna słynie też z win. I pani poleciła Malbec. Ja zawsze wybieram sobie Chardonnay, bo uwielbiam, ale Malbeca jeszcze nie próbowałam, więc trzeba spróbować. Także uwaga.
No testuj. Czerwone, wytrawne pewnie. Do mięsa to akurat.
Bardzo dobre, no.
No ja jestem na 3 antybiotykach, ale mogę założyć usto tylko.
No tak, dzioba możesz umoczyć.
Mocno wytrawne.
Tak, ale do mięsa będzie idealne. Nie jest mocne, znaczy takie, ja lubię, tak.
Nie jest takie mocno, nie jest takie bardzo cierpkie w smaku jak takie wina.
Tak.
Chociaż ja przed chwilą piłem kole zero, więc mi się tam wymieszały te smaki.
Ale no, akurat na trawienie będziesz miała lepiej. Dobra, przyszła nasza ukochana pani z wczoraj i przywitała się, pośmiała się chwilę z nami, więc przyniosła nam aperitif. I to jest, jak to się nazywa? Focaccia?
To jest focaccia. To nie pamiętam, co powiedziałam, ale widzę, że to jest czosnek na pewno.
Czosnek, a nie grzybki? Jak grzybki wyglądają?
Nie, czosnek, zobacz, czosnek. Widzisz, nawet czosnek.
Wow, aha, ale ładny, no.
A grzybki to mogą być to.
To. Mhm, dokładnie. No spróbuj. Ojej.
Ale zajebisty czosnek.
Jak czosnek smakuje.
Nie.
<laughs>
Zupełnie coś innego. Znaczy nie, no czuć czosnek, ale jest karmelizowany na słodko.
Tak?
Ale sztos.
O, akurat tutaj teraz będą roboty robić, jak my będziemy testować.
Ale pyszne.
Dobra, testujemy. To ja też testuję.
Oh my god.
O, to jest na ciepło.
Tak. A to drugie to normalnie grzybek marynowany.
Dobra, ale spróbuję tego czosnku. Cały ząbek czosnku, ale to będzie zdrowe, tak?
No, cały ząbek. Ja, ale to jest petarda. Jezus Maryja.
Dobra, próbujemy. Ja nie jestem czosnkowy, ja jestem cebularz bardziej.
Będzie ci smakować, obiecuję ci.
O kurde.
No. Już idzie do nas danie.
Mhm. O. Esto a punto?
A punto.
A punto. Gracias. O kurczę, ale czad.
Szkoda tylko, że podali nam przystawkę, jak już mamy główne danie, ale mega ten czosnek.
Mhm. Mamy steka takiego, że zobaczcie, jakiej grubości jest. On jest na pół palca. Bardzo mięciutki. Ja chciałem na pół. Mamy troszeczkę warzywek, cebulkę marynowaną tą z wczoraj, ale ta cebulka jest taka bez smaku trochę. Tu z tego co widzę to chyba bataty.
Bataty.
Spróbujemy najpierw batata. Dobry. Brukselka.
Brukselka.
Brukselka. Fajne, bo grillowane warzywka. No ale dobra.
Poczekaj.
Spróbujemy dania głównego.
Weź to ustaw.
Dobra, to teraz tak będziemy z wami gadać. Zaraz wam pokażę, jak wygląda stek, jak go przekroimy.
Jezu, ja tego nie zjem.
Oj, po co ja twój widelec wziąłem? Skarbie, ja ci pomogę. <laughs> Co się martwisz? Patrzcie na to. Ale kawałeczek steka. Jest rzeczywiście troszeczkę bardziej mi go upiekli niż chciałem.
Ziemniaczki dobre.
Nie jest taki półkrwisty.
Ja na szczęście nie mam w ogóle krwi. Nie? No masz taki różowiutki.
Bardzo dobry. Troszeczkę przeciągnięty.
Mój pyszny.
No ale to jest taki kotlecior, może powiem szczerze, że nie wiem, czy zobaczycie. Spróbuję wam pokazać. Zobaczcie, mój widelec, a kotlet. To jest normalnie długość widelca, a widelec jest jak palec, tak? Więc jest grubiutki, naprawdę grubiutki. Jest soczysty, jest fajnie. O, znowu mi się już mi się zaczyna odklejać. A to co to jest, to przypalone?
Burak. Burak pycha, taki gruby.
Ale mega ten burak.
Burak dobry, ale nie jest na słodko, jest taki gorzkawy.
Jest tak, ale pierwszy raz jem grillowanego buraka.
Mhm.
Powiem tak, jest to smaczne, ale kurczę, żeby to może źle nie zabrzmiało, w sensie, no nie wiem, no takie no, dobrej jakości mięso, ale w Polsce też jestem w stanie znaleźć takie.
Mm. No nie, powiem, zjeść takiego steka może no nie jest aż tak wybitne, jak myśleliśmy, ale szczerze, zjeść takiego steka u nas za 80 zł, no nie wydaje mi się, że zjemy.
Tak. No tak, no.
Tak naprawdę to na sam koniec zrobimy wam podsumowanie, bo ostatnio też zauważyliśmy, że mówimy, że coś bardzo smakuje, a później na koniec tak, bardziej z tym utożsamia i wie, czy bardziej mu smakuje, czy nie.
Im się dłużej je, tym się człowiek... Tak.
Więc my się bierzemy za jedzonko i na koniec zrobimy wam podsumowanko.
A few moments later.
O,
Ale to było dobre, naprawdę.
pyszne.
Przez cały czas im dłużej jadłam, to miałam wrażenie, że robi się coraz lepsze. Ale <laughs> dla mnie na pierwszym miejscu jest ten czosnek. To w ogóle po prostu, nie wiem, jakiś w ogóle inny wymiar świata.
No.
Nie mam pojęcia, został nam ostatni kawałek, którego nie mamy z czym zjeść, ale zobaczcie, to jest w ogóle w rozmarynie, w oleju, jakoś specjalnie skarmelizowany na słodziutko. Przepyszny.
To prawda, a ja przyznam szczerze, jako fan steka, mistrzostwo. Miałem delikatnie przeciągnięty, ale no tak ja wolę bardziej krwiste po prostu. Ale takie mięsko, o,
Mięso naprawdę też bardzo dobre, tym bardziej, że my naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz jedliśmy takiej dobrej jakości mięso, ale polecamy, pokaż stanowisko 53.
no. Tak, to jest Mercado San Telmo, czyli tutaj właśnie gdzie jesteśmy w tej dzielnicy, w ogóle na mapce widzicie Mercado San Telmo.
Tak, i mają dobre te, jak to się nazywa?
Te kanapki, choripan, choripan.
Choripany mają dobre, mają dobry tutaj ten stek.
Steki, tak właśnie wygląda to stanowisko.
Tak.
I jak widzicie numer 53, pyk, to jest ten numer 53, tak jak ten pan, jak widać, też tu podjada. <laughs> Ma numer 53 na koszulce. Bardzo fajne jedzonko.
Ach. W każdym razie przed nami szpital i inne takie.
Szpital. Szpita? Nie, nie szpita. <laughs> Albo co? A, bo pogotowie. <laughs> No nie znasz starych kabaretów, no. Tej, ty kojarzysz w ogóle taki kabaret?
Nie, bo jestem młoda niunia.
O, a ja się rozklejam.
Jezu, byś się rozklejał i rozklejał. Nie płacz. Ja mam.
Były chwile tańców, jesteśmy po jedzonku, zawijamy do domu, ale usłyszeliśmy bębny, musieliśmy wam to pokazać. Mamy teraz, idziemy do domku, ogarnąć to i jedziemy do szpitala. Opatrunek nowym jest, słowo się trochę trzyma, no ale żeby dojechać do szpitala, już zamawiamy sobie Ubera spod noclegu i zobaczcie, jak się parkuje w Argentynie. Tak trzeba, pan przed chwilą tu się zatrzymał. <laughs> Ciekawe, czy byście tak zaparkowali. Nie uderzył go, to jest najlepsze. I to jest dosłownie, no nie wiem, centymetr. Wróciliśmy. Jak widać, pani doktor sprawdziła mnie, powiedziała, że się goi. Dostałem drugi, jeszcze dwa antybiotyki.
Znaczy nie, po prostu dodatkowe antybiotyki do kontynuacji leczenia. Z tego względu, że mamy antybiotyk na tydzień, ale najprawdopodobniej to nie wystarczy, a za tydzień będziemy już w totalnie innym miejscu. <laughs> Więc żeby nie iść do kolejnego lekarza, ona nam dała receptę na kolejny lek.
Do 14 dni mogę jeść antybiotyk, tylko muszę uważać, że mogę mieć potem w razie czego biegunkę, takie rzeczy, no bo tak długo się nie bierze antybiotyku.
No ale
No i zaklejać jeszcze przez 5 dni, więc najbliższe odcinki będziecie mnie widzieć z taką gębką, niestety, gąbką, gębką. Dzień pełen wrażeń, nogi bolą, zrobiliśmy ponad 15 km, chyba nawet więcej.
tak.
Ogólnie Buenos Aires bardzo ładne, bardzo ładne miasto, takie podeuropejskie podchodzące, ale i tak mi się podoba to.
Tak, bardzo ładne. Ale to jeszcze nie koniec, jeszcze coś Wam w tym Buenos Aires pokażemy. Zobaczymy w sumie, co nam się uda, a póki co to w sumie kończymy dzisiaj.
Tak, mamy tylko mały taki problem, że z hostelem tutaj jest taka dziewczyna, która z nami nie przepada, zauważyliśmy, jest w recepcji.
Rasistka.
Chyba tak, nie wiem. Problem polega na tym, że chcemy załatwić sobie tango show, bo podobno stąd można mieć taniej. I Mora, dziewczyna, która nam pomagała wcześniej, jest bardzo miła, ale jej nie ma teraz. I już żadna inna mi nie pomoże, nie pomoże nam. Oni gadajcie sobie z Morą, bo ja wam nie pomogę, wredna baba. Nie chciała mi w ogóle pomóc, nie? I to jest kicha, bo nie zobaczyliśmy meczu i tak dalej. Chcielibyśmy chociaż zobaczyć to tango, a zostaje nam tylko jutrzejszy dzień, więc będziemy kombinować, więc zobaczymy.
No tak.
Niestety to jest piątek, więc może być drogo, no ale zobaczymy. Damy wam znać już w najbliższym odcinku, a my idziemy spać, kąpiemy się, antybiotyki.
Zmieniamy, a tak, <laughs> opatrunek, także nasza teraz rutyna. O Jezu.
Wątroba mi wysiądzie i to od antybiotyku, a nie od alkoholu. <laughs> Taki żarcik. No to wiecie, co robić, subskrybujcie, piszcie komentarze, a my się kładziemy.
Do zobaczenia.
Cześć, pa.